Cześć, dzisiaj będzie odcinek w stylu retro, a właściwie będzie gadżet w stylu retro, ponieważ na tapetę bierzemy reedycję odświeżonej konsoli od Nintendo. Konsola została wypuszczona w połowie listopada i tutaj jest jedna kwestia, jest jedna sprawa, która mi osobiście średnio leży. A mianowicie chodzi mi o to, że Nintendo wypuściło tą konsolę jako taką edycję limitowaną, jako taką edycję specjalną. I jak to bywa w przypadku jakichkolwiek edycji limitowanych i nieważne o jakich produktach mówimy, tutaj obawiałem się dwóch kwestii, które się niestety spełniły. A mianowicie chodzi mi o dostępność, ponieważ w momencie, gdy ja zacząłem się rozglądać za tą konsolą gdzieś tam w połowie października, to był motyw taki, że niby ta konsola znajdowała się w jakimś sklepie, w jakiejś sieciówce, ale w momencie, gdy ją zamówiłem i zapłaciłem, dostawałem po chwili albo na drugi dzień informację, że tej konsoli już nie będzie i zwracano mi pieniądze. A druga sprawa była taka, że była straszna rozbieżność cenowa, ponieważ ceny zaczynały się od 219 zł i przekraczały nawet 300 zł. Ale jak dobrze poszukacie, to teoretycznie znajdziecie tą konsolę. A właściwie nie teoretycznie, bo tak naprawdę starczy, że wejdziecie na stronę Nintendo, znajdziecie ten produkt i zjedziecie sobie na sam dół strony. I tam znajdziecie bardzo ciekawą i bardzo fajną informację, łącznie z listą sklepów, w których ta konsola powinna być dostępna. To, co z kolei na mnie zrobiło pozytywne wrażenie, to samo opakowanie, które zostało zaprojektowane i przemyślane w naprawdę bardzo fajny i bardzo dokładny sposób. Jak dla mnie patent z plastikową częścią opakowania jest genialny i obstawiam, że wiele osób, w tym ja właśnie, tego plastikowego i właściwie całego pudełka nie wyrzuci. No i jeszcze do tego dochodzi taki motyw, że w momencie, gdy otwieracie to pudełko, to ukaże Wam się takie bardzo fajne hasło. Co do samej zawartości opakowania, tutaj raczej nie spodziewajcie się żadnych fajerwerków, no a z drugiej strony mówimy o gadżecie za 219 zł. W skład naszego opakowania będzie wchodziła oczywiście konsola, do tego mamy jeszcze kabel USB typu C, no i do tego jeszcze dochodzi papierologia. Jak widzicie, konsola jest niewielkich rozmiarów i waży jedyne 68 gramów, co z kolei oznacza, że można ją zabrać ze sobą wszędzie i to mi się bardzo podoba. A to, czego mi osobiście w tej konsoli brakuje, to wejście słuchawkowe. I z jednej strony ja rozumiem, że jest to reedycja konsoli z lat 80., a z drugiej strony to wejście by się przydało, bo załóżmy, że jedziemy w komunikacji miejskiej i chcemy sobie pograć. No i żeby nie przeszkadzać innym pasażerom, siadłoby albo założyć słuchawki, albo wyłączyć dźwięk. Tutaj niestety mamy tylko jedną opcję, możemy wyłączyć dźwięk. To znaczy, jest opcja, że będziemy grali z dźwiękiem, no ale nie chcemy chyba wyjść na po prostu zwykłego chama, wieśniaka i na takiego typowego dresiarza, co puszcza i słucha osiedlowego rapu na konsoli i przeszkadza też innym pasażerom, więc wydaje mi się, że Nintendo mogło to zrobić i mogło dołożyć to wejście słuchawkowe, no bo jakby nie było, konsola jest ładowana poprzez wejście USB typu C. Sama konsola oferuje nam aż 3 gry. Super Mario Bros., Super Mario Bros. The Lost Levels Oraz Ball, czyli coś, co niektórzy mogą kojarzyć tylko w nieco innej postaci, a mianowicie chodzi mi tutaj o taką grę z wilkiem oraz z jajkami. Co do samej rozgrywki, tutaj muszę przyznać, że konsola mimo swoich niewielkich rozmiarów całkiem fajnie leży w dłoniach i można na niej spędzić kilka, jeżeli nie kilkanaście godzin. Tylko warunek jest taki, że musicie podpiąć sobie kabel USB typu C, żeby konsola wam się nie rozładowała. Jeżeli obawiacie się tego, że ta konsola prędzej czy później wam się znudzi albo znudzi się waszym dzieciom i niestety wyląduje na półce i będzie zbierała kurz, to tutaj jest jeszcze jedno rozwiązanie, jest ratunek dla tej konsoli. A mianowicie chodzi mi o to, że tej konsoli można używać jako zegarka, tylko warunek znowu jest taki, że musi być ona podpięta kablem USB typu C do ładowania, więc może leżeć na półce, może zbierać kurz, ale również w tym samym czasie może służyć jako zegarek, byleby była podpięta. Jeżeli uważacie, że 219 zł to dla Was zbyt duża kwota za taką konsolę, to tutaj jest jeszcze jedno proste rozwiązanie, a mianowicie dla tych wszystkich, którzy posiadają konsolę Nintendo Switch, albo dla tych wszystkich, którzy przymierzają się do zakupu tej konsoli, jest możliwość ściągnięcia właśnie tych starych gier w dużo niższych cenach, więc tutaj zawsze będzie możliwość pogrania, czy to w Donkey Konga, czy to w Mario Bros. Podsumowując, konsola całkiem mi się podoba mimo swoich ograniczeń. Fajny jest patent, że Nintendo robi reedycję takich gadżetów, tylko tutaj mam nadzieję, że w przyszłości nie będą to edycje limitowane. I mam nadzieję, że kolejną taką konsolą będzie Game Boy Color z dużo większym wyborem gier i w całkiem przystępnej cenie. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie śmiało, postaram się na wszystko odpowiedzieć. Jeżeli chcielibyście jakiś film zobaczyć, to również piszcie, może uda mi się to zrobić i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.